Kazimierz Jagiellończyk, król Polski, zabijał zza grobu, był władcą absolutnym, pokonał krzyżaków. Posiada 13 regularnie bitych dzieci. Był synem Władysława Jagiełły, zaproszony na polski tron w 1445 roku, po tym jak jego starszy brat Władysław Warneńczyk poległ w bitwie pod Warną. Po początkowych trudnościach zyskał sobie autorytet w kraju i rządy praktycznie absolutne. Od 1454 roku prowadził decydującą wojnę z Zakonem Krzyżackim, nazwaną wojną trzynastoletnią. W jej trakcie zdobył największe twierdze krzyżackie na czele z Malborkiem, który został zdobyty podstępem oraz przekupstwem. Z małżeństwa z Elżbietą Rakuszanką doczekał się aż 13 dzieci, wśród nich byli przyszli królowie Polski. Słynął z bardzo rygorystycznego wychowania. Dzieci były bite oraz bardzo surowo karane. W 1973 roku otwarto grobowiec ze szczątkami władcy oraz jego żony. W ciągu dekady po tym wydarzeniu zmarło 15 osób mających styczność z grobowcem. Umierali ludzie zdrowi w sile wieku. Powszechnie zaczęto opowiadać o klątwie Kazimierza Jagiellończyka.